Gdy spytać populistów o to, co jest problemem w polskiej edukacji, odpowiedzą bez chwili wahania. Nowe media, internet, smartfony, proszę bardzo, ten kraj zakazuje smartfonów, ten kraj wycofuje smartfony, tamten kraj blokuje połączenia internetowe, ten kraj mówi uczniom, że nie mają korzystać z tych czy innych źródeł, jeszcze inny zabroni smartwatchy i tak dalej, i tak dalej. Te argumenty są tak liczne, że ludzie, którzy usiłują się przebić z alternatywną narracją, siłą rzeczy są, jak to bywa w przypadku walki z populistami, zagłuszani. I dlatego dzisiaj mam dla was coś, co mnie samego bardzo przeraziło i czy, o czym nie dowiedziałbym się, gdyby nie Artur Kurasiński, spec z zakresu sztucznej inteligencji generatywnej, czyli tych dużych modeli językowych, e, które pozwalają nam na zasadzie stochastyki trafów generować najbardziej prawdopodobne wyszukiwania, o które chodzi użytkownikowi. Bo to nie jest jeszcze żadna sztuczna inteligencja, umówmy się, to są bardzo zmyślne algorytmy bazujące na gigantycznych korpusach danych. Jak chcecie się o tym dowiedzieć więcej, to polecam wszystkie materiały praktycznie, jakie tworzył Mateusz Chrobak. Ale właśnie, także i śledzenie Artura Kurasińskiego w mediach. Czytałem u niego na przykład w parę dni temu, że w kontekście LinkedInowego posta dotyczącego słabości polskiej edukacji, stąd mnie to zainteresowało, warto przytoczyć raport Pulsu Biznesu, z którego wynika no, raczej miażdżąca diagnoza dla polskiego społeczeństwa i polskiej gospodarki. Każda władza, pisze Kurasiński, wybierała gaszenie problemów tu i teraz, odsuwając kompleksowe wizje i naprawę. Efektem jest bycie tanią siłą roboczą dla Zachodu, montownią i krajem, gdzie drenuje się mózgi najzdolniejszych osób. Przez naszą kulawą edukację nie umiemy wyciągać wniosków, analizować złożonych tekstów, a nasze umiejętności cyfrowe są po prostu żadne. Mocna teza, nie? Ale z drugiej strony teza podparta raportem, który zaraz sobie przytoczymy, ponieważ wydaje mi się bardzo wartościowy. Szybko tylko zaznaczę jedną rzecz. Zauważcie, jak zupełnie inaczej mówi się w kontekście tego, o co chodzi w biznesie, w gospodarce, o polskiej edukacji. Znana jest sprawa taka, że polska edukacja przygotowuje pracowników umysłowych, głównie i ludzi, którzy mają pójść na uniwersytety. Jest jeden problem, przez to, że robi to w żenujący sposób, to przygotowuje przeciętnych historyków literatury, przeciętnych profesorów, przeciętnych doktorów, a, a wszyscy, którzy są wybitni, uciekają na zachód i mierzymy się z tym drenażem talentów w Polsce już od lat. I dlatego też w tym raporcie podkreśla się konieczność stworzenia nowej polityki publicznej, e, która będzie priorytetyzowała umiejętności cyfrowe, kompetencje cyfrowe i kreatywne, właściwe dla społeczeństwa ery, w której żyjemy, społeczeństwa prosumenckiego, w którym prosumenci i konsumenci zlewają się w jedną grupę, w którym wszyscy tworzymy treści i w którym każdy z nas, zbudowawszy swoją markę osobistą, może zacząć coś sprzedawać, niezależnie od tego, czy to będzie fizyczny produkt, czy też, jak to bywa w kapitalizmie kognitywnym, wiedza, dane albo content i różnego rodzaju treści.
Tymczasem, niestety, polska edukacja nas do tego kompletnie, ale to kompletnie nie przygotowuje i to naprawdę na bardzo wielu poziomach. Przede wszystkim, jak czytamy w tym raporcie, społeczeństwa Europy Zachodniej, Środkowej, w tym w odróżnieniu od zachodniej, miały w okresie transformacji gigantyczny i rosnący popyt na, no cóż, edukację. Dlaczego? No z tego względu, że nagle się okazało, że potrzebujemy pracowników wyższego szczebla, menadżerów, osoby zarządzające różnymi procesami. No w związku z powyższym od tych lat osiemdziesiątych, tak jak tłukę bardzo często na tym kanale i powtarzam, do lat późnych dwutysięcznych mieliśmy cały czas wzrost na rynku usług edukacyjnych, skutkiem czego w Polsce obecnie mamy czterysta uniwersytetów. Ponad jest to oficjalna dana dostępna na stronie Ministerstwa Edukacji i Nauki. Oczywiście jest tego za dużo, ale no wiadomo, w takiej sytuacji gwałtownego rozwoju no, robiliśmy wszystko, żeby zaoferować chętnym no tak dużo usług edukacyjnych, jak dużo na przykład wymagała tego matura, która sprawia, że no nagle bardzo duża część osób uważa, że musi iść na studia, mimo że absolutnie tak nie jest. Są jednak, jak czytamy dalej w tym raporcie, pewne bariery, które mogą utrudniać wykorzystanie wysokich kompetencji do rozwoju właśnie w erze A I. Przede wszystkim region nasz specjalizuje się w kompetencjach rutynowych, dostosowanych do ery przemysłowej. Polacy mają dobre wyniki w podstawowych umiejętnościach czytania i pisania, ale znacznie słabiej radzą sobie w świecie cyfrowym czy w zadaniach nierutynowych. No mogę się tylko uśmiechnąć, biorąc pod uwagę to, że tyle razy już na łamach serii chociażby dla każdego coś przykrego mówiłem, jak to tworzy się z nas roboty robiące dokładnie to, co należy, według schematu, nie wychodzące poza pudełka. I umiemy się mistrzowsko dostosować tak długo, jak długo się nam rzuci jakiś ochłap, tak? Jakieś punkciki, jakieś nic nieznaczące, śmieszne nagrody, jakieś certyfikaty, dużo pieczątek na tych certyfikatach będzie, że nam się wydawało, że to w ogóle coś cokolwiek warte. A tak naprawdę to nie jest nic warte, to nie są żadne pieniądze. Na tym się nie robi biznesu i na tym się nie buduje gospodarki, ale buduje się fałszywą pewność siebie i równocześnie kontroluje się bardzo łatwo ludzi tym żenującym systemem nagród i kar. Zwłaszcza takich ludzi, którzy mają karnie w kolonii zachodniej, w robić dla dużych imperiów to, co duże imperia chcą, żebyśmy robili. Taka, wiecie, tania montownia. Nie tylko montownia części samochodowych, ale także montownia e, różnego rodzaju półproduktów intelektualnych. Od czasu transformacji Polska, czytamy w raporcie, specjalizuje się w pracy relatywnie rutynowej, ustrukturyzowanej, wymagającej dokładności, sumienności, charakterystycznej bardzo dla pracowitych Polaków skądinąd, raczej niż kreatywności i rozwiązywania problemów. To na tle innych krajów Europy Zachodniej. Specjalnością naszą w pracy rutynowej czyli nie wiem, na przykład manualnej, jak przemysł, albo umysłowej w przypadku relatywnie prostych usług dla biznesu, będzie to sprzyjanie wysokiemu zatrudnieniu, umiarkowanemu wzrostowi płac, ale będzie równocześnie tworzyło barierę do dogonienia krajów Europy Zachodniej. I w ten sposób jesteśmy w tym klinczu charakterystycznym, tak? Że z jednej strony mamy edukację pruską, która no, ma Ordnung, salut do Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, e, wiecie to wszystko to, co jest w polskich szkołach, a z drugiej strony mamy tę stronę ruską, tak? E, strona ruska, która mówi, że ma być średnia, że nie ma być tych najlepszych, nie ma być tych najgorszych, wszyscy mają być przeciętni. No to no tak jest. Jeżeli mamy być na usługach wielkich imperiów, to nie mamy się wychylać, prawda? Mamy być przeciętni, mamy robić to, czego się od nas wymaga, jak taki wół roboczy bardzo przydatny. I edukacja polska jest do tego, żeby w nas takie przekonanie zaszczepić, tak żebyśmy go nie kwestionowali, nie rozpoznawali go jako ingerencję z zewnątrz, tylko jako coś, co sami sobie zbudowaliśmy. Dlatego właśnie nie umiecie sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego się przejmowaliście kiedyś ocenami, dlaczego się przejmowaliście maturą w czasie pisania matury, dlaczego na przykład mieliście problem z tym, że wasz kolega czy koleżanka, czy osoba koleżeńska dostała wyższą ocenkę od was albo miała więcej czasu na napisanie czegoś, mimo że to nie ma żadnego znaczenia. Jakby się zastanowicie nad tym wszystkim, to mieliście z tym problem, dlatego że zaszczepiono wam wewnętrznego strażnika, który was smagał nachajem po, po plecach wtedy, kiedy nie było zewnętrznego strażnika, żeby robić to samo. Polska dzięki temu właśnie nie jest przygotowana do rewolucji A I. Na tle innych krajów jesteśmy absolutnie w ogonie, to znaczy w tym tej przestrzeni, która jest diagnozowana na wykresie jako kraje o niskim poziomie zastosowania technologii i umiejętności cyfrowych. Fajnie, prawda? Nie, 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 jeszcze nic nie wiecie. Dopiero fajnie się zaczyna w, na wykresie siedemnastym, gdzie są pokazane wszystkie kraje em, rozwijającego się świata i O E C D również, e, w których są umiejętności cyfrowe na trzech wyróżnionych poziomach. No więc my jesteśmy na szóstym miejscu od końca e, i poniżej grubo średnią krajów O E C D. Fajnie, prawda? Mm. Polacy charakteryzują się trzecim najniższym poziomem średnich umiejętności cyfrowych z kolei wśród krajów Unii Europejskiej, więc jeszcze gorzej. Do największych słabości Polaków należy tworzenie treści cyfrowych, opracowanie tekstu, obsługa arkusza kalkulacyjnego, edycja plików, czyli absolutny elementarz i podstawy. Ja od siebie jeszcze mogę dorzucić wyszukiwanie danych w Google'u. Przecież procent ludzi, który ma problem z tym, żeby dotrzeć do artykułów naukowych za pomocą Google Scholar, jest wysoki dlatego, że jesteśmy zdani całkowicie na łaskę algorytmów. Co nam podsufluje algorytm, to jest nasza. Jeżeli mamy sami zadać odpowiednio pytanie, to nawet nie wiemy, jak słowa kluczowe odpowiednio dobrać. Nie, nie klikniemy, nie sprawdzimy, kto napisał dany artykuł, nie zweryfikujemy tego, nie zobaczymy, ile ma cytowań, czy to jest w ogóle znany badacz, czy nie jest znany badacz. Na wszelki wypadek podlinkuję wam tutaj film, o którym mów, mówi, mówię w tym kontekście i myślę, a przedstawiający To, w jaki sposób można rozpoznać faktycznie, czy ktoś jest godnym zaufania naukowcem, czy nie, jeżeli ktoś nie jest w dziedzinie i się nie zna, ale pamiętajcie, że to też zawsze wymaga pogłębionych studiów. Im bardziej się nie znacie na jakiejś dziedzinie, tym bardziej właśnie musicie szukać. Nie jeden artykuł, tylko kilka artykułów. Kiedyś musieliście do tego w tym celu pójść do biblioteki. Oddalonej o trzysta kilometrów, dzisiaj jesteśmy o dwa kliknięcia od takiej weryfikacji. Ale nie umiemy tego robić z bardzo prostego powodu, to znaczy w Polsce problem nawet jest w tym, żeby rozwiązywać problemy w środowisku cyfrowym, to znaczy, wiecie, jeżeli mamy się połączyć na Zoomie, tak? My jesteśmy dobrzy w aplikacje online, natomiast w bankowość to rzeczywiście w Polsce, czy płatności zbliżeniowe i tak dalej, to zawsze było na wysokim poziomie, ale z kolei jeżeli chodzi o ochronę tego rodzaju danych, to jest absolutna katastrofa. Bez przerwy mamy wycieki haseł, nikt nie korzysta z menadżerów haseł nawet. Szybko wyjaśnię, menadżer haseł pozwala wam na to, żebyście ustalili sobie, no na przykład w takim KeePassie czy Bitwardenie, tu polecam swoją drogą, zwłaszcza własne rozeznanie i lekturę materiałów na stronie Niebezpiecznik, takiego super hasła złożonego, semantycznego, niech to będzie jakieś zabawne zdanie. Moje zdanie jest bardzo podrzędnie złożone, które sobie mam do swojego menadżera haseł, bo tak, takie zdania są najbardziej odporne na próby hakerskie, natomiast jeżeli sobie zrobicie jakiś randomowy ciąg znaków i cyfr, to no nie, no nie zgadniemy, co się specjalizuje w odgadywaniu randomowych ciągów znaki cyfr, e, znaków i cyfr. No cóż, e, tak, właśnie sztuczna inteligencja i algorytmy. W związku z powyższym e, już na tym poziomie my nie rozumiemy tego, jaka jest siła języka naturalnego, tego, że on jest chaotyczny kompletnie i możemy za pośrednictwem właśnie takiego hasła sobie troszeczkę zabezpieczyć naszą bazę, ale to i tak jest mało, chociaż jeżeli chcecie więcej informacji, to też bardzo polecam serwisy rządowe, w których też, też wszystko to jest po kolei opisane i można e, jakoś dbać o swoje bezpieczeństwo, ale i tak najlepszy sposób, jaki istnieje, to jest taki kluczyk bezpieczeństwa e, radosny. E, Yubico na przykład, mój, mój kluczyk majamnika, e, który to no, wpinacie, jak wiecie, jak każdy zresztą klucz U S B do komputera i tylko wtedy aktywuje się menadżer haseł na przykład i tylko wtedy jesteście w stanie dotrzeć do swojej poczty, jak to przyciśniecie, albo alternatywna, alternatywny wariant, możecie sobie spiąć przez em, protokół N F C taki kluczyk z waszym telefonem i dzięki temu odpalić aplikację autentyfikatora, która będzie bazowała nie na kodach S M S, które są wrażliwą daną i które mogą zostać przechwycone, tylko na fizycznym zabezpieczeniu, to znaczy tylko wtedy wyświetlą się wam kody do różnych witryn, te właśnie, które normalnie dostajecie S M S-ami, jeżeli przytkniecie to cholerstwo do telefonu. Więc jeżeli ktoś nie będzie mieć tego przedmiotu, to już jest mu ciężej dostać się do waszych danych i naprawdę na poziomie konsumenckim to w zupełności wystarcza.
A jednak, i napiszcie o tym w komentarzach, jeżeli tak jest w waszym przypadku, ile osób tego nie wie, a to jest elementarz, to jest to, abyśmy nie znali znaków drogowych. A my tutaj chcemy mówić o kompetencjach cyfrowych w postaci wielowarstwowej weryfikacji danych albo radzenia sobie z różnymi zagrożeniami w sieci, cyberzagrożeniami, które dotykają na przykład młode osoby. I teraz najlepsze. W sytuacji, w której teraz jesteśmy, są ludzie dinozaury z epoki analogowej. Ja sam się urodziłem jeszcze w epoce analogowej, ale przeszedłem do epoki cyfrowej, jak większość milenialsów, i uczyłem się tego wszystkiego. I rzeczone dinozaury usiłują roz- nauczyć nas rozwiązywania problemów, które są problemami dziewiętnastowiecznymi i dwudziestowiecznymi. By porównajcie sytuację bullyingu człowieka, któremu, no nie wiem, ktoś go w jakiś sposób upokarza, albo któremu ktoś go dokucza w szkole. I teraz przemnóżcie to sobie w, za, nie wiem, w nagranie TikToka na ten temat i puszczenie do trzech i pół miliona ludzi. To, to jest, to jest nieporównywalna sytuacja. Potrzebujemy nowych narzędzi do rozwiązywania tego rodzaju problemów i tak, i to o to między innymi chodzi o, w kompetencjach cyfrowych. I jasne, możecie zadać sobie pytanie bardzo podstawowe, no tak, ale czy te kompetencje ważne, zapamiętywanie danych, na przykład zapamiętywanie informacji, co jeszcze, czego się jeszcze uczy w szkole, zapamiętywania danych informacji, czasem zapamiętywania wiadomości, albo zapamiętywania treści lektur, albo generalnie zapamiętywania. Czy one mają sens w świecie cyfrowym, kiedy można za nas zapamiętywać, kiedy mamy właśnie różnego rodzaju urządzenia i raczej powinniśmy się uczyć selekcji danych, ponieważ tych danych jest za dużo i do nas napływa za dużo? Oczywiście możecie poprzestać na dziewiętnastowiecznych metodach, możecie poprzestać na ślepej wierze w to, że nie no, dawniej działało, to teraz będzie działało. Ale istnieje wtedy ryzyko i zagrożenie, że zmienicie klasę społeczną, bo nie wiem, czy wiecie, dzisiaj klasy społeczne to nie jest jakaś arystokracja i tam mieszczaństwo, tylko mamy proletariat, kogitariat i digitariat, jak mówią socjologowie. Proletariat, czy informacyjny lumpenproletariat, to ludzie, którzy z technologii informacyjnych korzystają przede wszystkim biernie, w postaci rozrywki telewizyjnej czy komputerowej. Kogitariat to osoby, które są w stanie aktywnie i świadomie korzystać z zasobów informacyjnych, nie mają jednak istotnego wpływu na ich treść. Digitariat to natomiast ci, którzy nie tylko biegle posługują się technologią, lecz także tworzą przekazywaną za ich pośrednictwem wiedzę. W tymżeż podziale, tak nawiasem mówiąc, ci, którzy będą wiedzieć, jak zarządzać tymi treściami, będą cyfrowymi nadzorcami, to oni będą rządzić światem. To zastanówcie się w takim razie, dlaczego jest tak, że nie uczy się nas kompetencji pozwalających nam rządzić światem, otwierać łatwo firmy, rozwijać się, skalować swój biznes, otwierać się na te nieprzebrane możliwości, które oferuje nam era cyfrowa.
Oczywiście jest to na rękę bardzo wielu różnorodnym firmom, dużym korporacjom, oligopolom w naszej rzeczywistości, innym państwom, którzy korzystają z tego, że w Polsce jest tania siła robocza, ale wiecie, ta tania siła robocza nie musi u nas być, ponieważ możemy wejść do tego wagonika, który powoli nam zaczyna odjeżdżać, a odjeżdża nam dzięki polskiemu szkolnictwu, czy szkodnictwu, powiedzmy sobie otwarcie, i dzięki temu współuczestniczyć w tej rewolucji cyfrowej, która się dokonuje mądrze i odnajdować zarazem różnego rodzaju rozwiązania na faktycznie palące problemy współczesnego społeczeństwa informacyjnego, czyli to, jak się łatwo dekoncentrujemy, to, że mamy trudności z zapamiętywaniem, to, to, to należy pytanie, czy w zapamiętywaniu jest cnota. Ja na przykład nic nie zapamiętuję i funkcjonuję na uniwersytecie, jakoś mi włos nie spadł z głowy, ale znajduję inne problemy, inne, inne pomysły, inne problemy, inne zagadnienia, które wymagają innych kompetencji i staram się je kształcić, tak? Staram się dynamicznie kształcić wyszukiwanie szybkiej informacji, weryfikowanie ich i przełączanie się między różnymi zadaniami, znajdywanie w chaosie porządku. To jest mój sposób, ale my sobie musimy znaleźć tego rodzaju sposoby, każdy z nas na własną rękę, a nie znajdziemy ich, jeżeli będziemy ślepo wierzyć w to, że metody, które się sprawdzały w dwudziestym wieku, kiedy nie mieliśmy takiego postępu technologicznego gwałtownego, będą się sprawdzały w dwudziestym pierwszym wieku, kiedy mamy taki postęp technologiczny, że mój film na temat algorytmów sztucznej inteligencji, które stworzyły czata G P T trzy i pół, już się zestarzał dwa razy. Chociaż wnioski, które tam przedstawiałem, dalej podtrzymuję. Jeżeli chcemy uczyć ludzi, żeby byli jak maszyny, dajemy im testy A B C D, uczymy binarnego myślenia o świecie, niezniuansowanego, uporządkowanego w zero-jedynkowym kodzie, no to trudno się dziwić, że w takim myśleniu, które jest dla nas nienaturalne, zawsze będzie lepsza od nas maszyna, niezależnie od tego, jak bardzo zaawansowana. Zawsze będzie od nas lepsza. Więc jeżeli będziemy się uczyć myśleć jak maszyny, automatycznie skazujemy się na to, że nasz przyszły zawód zostanie zabrany przez A I i wylądujemy dokładnie w takim samym sytuacji, w jakiej wylądowali pracownicy manufaktur wtedy, kiedy pojawiła się jeszcze bardziej uprzemysłowiona produkcja i nagle się okazało, że nie mają pracy. I będziemy mogli wtedy mieć pretensje no tylko do siebie, ponieważ to od nas zależy w ostatecznym rozrachunku, czy będziemy sprzeciwiać się temu, żeby takie komunały były w przestrzeni publicznej, jak na przykład o, zabierzmy ludziom smartfony, to będzie wszystko w porządku. I też od nas zależy, czy <laughs> zadbamy o własną higienę cyfrową i wreszcie od nas zależy to, czy zgodzimy się na to, żeby być wykluczonymi technologicznie prolami, którzy siedzą sobie bejernie, przyswajając to, co nam serwuje aplikacja społecznościowa, telewizja, czy wersja telewizji na YouTubie, bo już na YouTubie się przecież pojawiają kanały, które mają swoją własną telewizyjną ramówkę.
I które zachęcają do takiego biernego odbioru. Ba, już nawet ta kultura odpowiadania na komentarze na YouTubie zaginie, bo niektórzy twórcy pomylili sobie swoją rolę jako YouTubera z byciem prezenterem telewizyjnym, który się nie zniży do tego, żeby odpowiedzieć na komentarz. Zanika i o tym jest bardzo dużo w tej chwili materiałów mniej lub bardziej interwencyjnych, między innymi materiał na kanale Mateusza Chrobaka, który mega polecam. Dochodzi do sytuacji, w której odbiera się nam to, na czym został ufundowany internet, czyli te, te, ten fundament prosumencki właśnie, że jesteśmy producentami i konsumentami treści, że się aktywnie angażujemy, czy na Reddicie, czy w, na, nie wiem, Wykopie, czy gdziekolwiek indziej, czy w jakichś forach dyskusyjnych, które już niestety odeszły do lamusa, czy też na grupach dyskusyjnych, które w dalszym ciągu są aktywne, czy też na Discordzie. My tam tworzymy społeczności oddolnie i angażujemy się na najróżniejsze sposoby, które były całkowicie nieosiągalne dla czasów mediów tradycyjnych, prasy, telewizji chociażby. I w momencie, w którym oddamy władzę, oddamy tę naszą sprawczość, zgodzimy się na to, żeby ktoś nam serwował dwadzieścia cztery na siedem treści, które my będziemy biernie przyswajać, to wtedy zrobimy dokładnie to, czego nas nauczyła szkoła. Podepniemy się pod schemat. Pod władzę algorytmów tym razem. Przejdziemy z władzy szkolnej do władzy algorytmów bardzo płynnie i dzięki temu nawet nie zauważymy, jak się nie rozwiniemy. I nawet nie zauważymy kiedy tego momentu, kiedy nagle nie zaczyna, zaczynacie nie nadążać, nie wiecie, co się dzieje, poddajecie się i myślicie sobie, a ja już, ja już nie będę ogarniał tej nowej technologii, ona się tak szybko rozwija, to po co mam to robić? I tu jest moment, w którym ponosimy gigantyczną klęskę. Jedynym sposobem, żeby nie ponosić takiej klęski, jest zatem to, żeby zadbać o swoją własną higienę i uświadomienie cyfrowe. I w miarę możliwości walczyć również o to, żeby tematy nowych technologii, algorytmów sztucznej inteligencji, rozwoju badań nad nią, mądrego zarządzania treściami w mediach społecznościowych, tworzenia treści do internetu cały czas trendowały i były ważne niezależnie od tego, jaki zawód będziecie bowiem sprawować. Prędzej czy później możecie mieć sytuację, w której ta straszna sztuczna inteligencja odbierze wam ten zawód. Ale problem polega na tym, że moglibyśmy tego uniknąć, gdybyśmy z wyprzedzeniem kształtowali kompetencje cyfrowe i połączyli zawody analogowe z zawodami przyszłości. I żeby tylko powiedzieć ze swojej własnej perspektywy, znam więcej niż mniej filologów, literaturoznawców, humanistów, którzy zamiast pójść ścieżką, którą poszedłem między innymi ja, zajęcia się grami komputerowymi, zajęcia się mediami cyfrowymi współczesnymi, cały czas stwierdzili, że to jakby najlepszym sposobem na życie będzie młócenie tej samej młodopolskiej słomy i wynajdywanie co na sto nowych sposobów na jej młócenie i robienie Mickiewicza słowackim cały czas. No, no, no to jest przepis na katastrofę, jeżeli coś takiego robimy.
Oczywiście, że potrzebujemy jakiegoś mikrego procenta ludzi, którzy się tym będzie zajmować, ale to jest mikry procent. Szansa, że będziecie tym historykiem literatury, który będzie się tym zajmował, jest nieskończenie niska. Natomiast szansa, że stworzycie coś nowego, o czym nikt wcześniej nie przypuszczał, jest bardzo wysoka. Ja tak miałem w przypadku swojej małej, maluteńkiej działeczki światotwórstwa, gdzie wszyscy mi malowali kółko na czole, żebym nie robił tego, że po co będę się zajmować bzdurami, niech postawię na to, co działało w dziewiętnastym wieku. I co? I pierwszą swoją pracę dostałem właśnie w tym segmencie, w I T, ponieważ ludzie się tym zainteresowali. Ja nie mam zielonego pojęcia, czym się ludzie zainteresują za dwa tygodnie czy za dwa miesiące, ale wiem jedno. Na pewno będzie to związane z nową technologią, na pewno będzie to związane z tym, tą czy inną postacią sztucznej inteligencji. Jeżeli możecie postawić na tego konia wyścigowego, to postawcie jak najwięcej. Po to właśnie, żeby on was nie stratował. Do następnego.